Bardzo lubię po swojemu, tak, tak bardzo lubię tak po mojemu, tak autentycznie, tak, tak w taki na przykład sposób, że ja to czuję, że mi się to podoba.
Hmm.
I owszem, przez to jest mi często ciężej, bo no nie mam zespołu. Mam zespół, który mnie wspiera, ale nie jest, który mi pomaga technicznie, ale nie mam zespołu, który, z którym dzielimy się porówni, bo jest po mojemu, nie? Ale właśnie chyba o to chodzi w tym urzeczywistnianiu swojego ja, żeby w końcu zobaczyć siebie, co ja lubię, czego nie lubię, czego ja potrzebuję, właśnie zobaczyć, usłyszeć tą swoją duszę, która odpowiada na pytanie, kim jesteś, tak? Kim, kim jesteś, czym jesteś, jaką jesteś, ale i, i, i żeby później za to nie przepraszać. Po prostu, no, no jestem, wiesz, jak są te, tych pięć praw asertywności, no dopóki dopóty to nie, nie jest świadomym ramię, ranieniem innych i jakąś formą agresji czy przemocy, to kuźwa nie przepraszajmy za to.
Mhm.
Tak? A jeżeli ktoś się nawet poczuje tym moim ja urażony, to ja też nie mogę brać wiecznie odpowiedzialności za innych. My możemy o tym pogadać, ale ja nie chciałam kogoś urazić swoim ja. Ty swoim, wiesz, działaniem, tworzeniem, czy ja swoim takim po mojemu, nie? To jest chyba też lekcja, którą my kobiety powinniśmy wziąć. To super, że pani Małgorzata Rozenek to powiedziała. Myślę, uczmy się od niej tego, tej, tej formuły. Nie przepraszajmy za to.
Tak samo jak nie przepraszajmy za to, że jesteśmy, nie wiem, nie generatorkami, liderkami i nie wiem, jesteśmy kruche, jakby po prostu jesteśmy sobą.
Tak, melancholijne bardziej, tak, spokojne.
Tak, tak, tak.
Przecież możemy mieć różne temperamenty. Ja wiem, że mój temperament jest postrzelony, że ja jestem osobą wysoko wrażliwą i ja po prostu zawsze będę reagować mocno.
Dokładnie.
Ale nie każdy taki jest. I też nie musi za to przepraszać. Super, że to zauważyłaś. No.
Tak, tak, tak. No właśnie, że tych norm, ja to tak mówię, bo zawsze mówimy, o no, no ktoś jest normalny, nienormalny jakiś. Tych norm jest tyle, ile nas jest na świecie.
Mhm. Tak.
Każdy ma swoją normę.
Tak.
Tylko odkrycie tego, co jest właśnie moją normą, czyli tak naprawdę kim jestem, czym jest moje ja, kim jest moje ja. I teraz właśnie patrzenie na siebie i zwracanie się do swojej normy, a nie do jakichś norm, które powstały w kulturze, społeczeństwie, albo które słyszymy, że muszę, powinnam. To jest klucz.
Mhm.
Pisanie swojej normy
Tak. I uszanowanie jej.
i uszanowanie jej. Mm.
Zauważenie jej. Tak jakby takie uważnienie jej. Tak jak jest, jest jakieś takie ministerstwo norm, jakiś urząd norm, które nam mówi, że kilo to kilo, nie? Chyba jest coś takiego, jakieś takie urzędy normalizacyjne.
Mm.
Na pewno coś takiego jest.
Mhm.
I, i myślę sobie, że po prostu uważnić tą swoją normę, nie? Że ja mogę taka być, po prostu mogę taka być.
No. Oj tak, oj tak, oj tak. A powiedz mi, Tak już naprawdę kończąc.
Hmm.
<laughs> Za co ty jesteś dzisiaj, Marta, wdzięczna?
Z poziomu takiego bardzo cielesnego, że zrobiłam sobie małą jogę rano <laughs> i jakby zrobiłam ją dokładnie w tej kolejności, która mi służy, czyli przed śniadaniem. Wiesz co, jestem, jestem chyba najbardziej wdzięczna za to, że, że ja w końcu siebie zauważam. Tak, po prostu tak. Nie jest mi jakoś super łatwo w tej pandemii, tak? No właśnie z, z tymi dziećmi w domu. Ja zostałam pozbawiona wyjazdów służbowych, które mnie karmiły z wielu poziomów, tak? Mój mąż też przestał wyjeżdżać służbowo, a to też było dla niego jakąś taką, jakimś stałym rytmem, którym żył przez naście lat i też za tym tęskni. Nie jest nam jakoś super łatwo i nie na wszystko są odpowiedzi, nie? Rozwiązania. I niektóre rzeczy wymagają cierpliwości, tak? Czyli żeby na przykład znowu jeździć do klientów, tak? Ale mimo wszystko w tym wszystkim czuję, że ja siebie zauważam.
Mhm.
Mniej, czasami więcej, ale, ale siebie zauważam i, i chyba za to jestem wdzięczna, że no i oczywiście też za to, że jesteśmy zdrowi, że jesteśmy razem, że moja rodzina jest zdrowa. Za takich dużo rzeczy jestem wdzięczna, ale za zauważanie siebie chyba najbardziej.
Hmm.
Hmm.
Dzięki wielkie, Marta, za dzisiejszą rozmowę.
Dzięki. Ja też dziękuję.
Hmm. Dzięki. Dzięki. Dzisiaj moją gościówą była Marta Iwanowska-Polkowska.
Tak.